To, to, to jest pana odpowiedź, panie.
Tak, proszę.
To co? Pokażemy ludziom? Możemy? Zrobimy screena, wrzucimy? Ale dlaczego nie róbmy? No przecież pan przeczytał. Czy...
Czytałem, skoro tak jest, no to pan tutaj, bo nie mogę mówić po nazwisku, bo się okazuje, bo to jest RODO.
No.
Także zachęcam do głosowania. Państwo macie już tak wyrobione zdanie.
Ale czy pan się odniesie jakoś do tego pisma, przepraszam?
Ale czy pan do tego pisma? Prosimy bardzo.
Nie, w tej chwili nie.
Dlaczego nie? Przecież to pan podpisał pan
Czy pani chce mi coś jeszcze narzucić?
Nie, chcę, żeby pan się odniósł do tego.
Aha. Skoro tak było, pismo takie było, to przyznaję, że wtedy tak.
Masakra.
E,